I teraz, proszę Państwa, kącik Konfederacji. Pamiętacie panią Jabłońską, która mówiła, że w zasadzie to jedzenie psów to, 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 to okej, dlaczego by, dlaczego by nie? Kandydatka Konfederacji takie rzeczy wypowiada. No iście, oni kiedyś mówili, że oni są konserwatystami, proszę Państwa. Tak, tak, tak. No i pani Natalia Jabłońska, tak, dobrze, tutaj czytam. Po tej wypowiedzi została przez panów z Konfederacji usunięta z list. To chyba nie nowość dla wielu, którzy zawiedli się Konfederacją. I proszę Państwa, ona się tu beksa. Nie wierzyłam plotkom o niechęci konfederatów do kobiet w polityce. No i nie tylko, dopisuję. Patrzcie, przejrzała na oczy, tak? Ale teraz y, już wierzy, bo trzy kropki. Jeszcze wczoraj wieczorem byłam telefonicznie zapewniana, że zachowam miejsce na liście w okręgu numer trzydzieści siedem, to Wielkopolska, tak? Jeśli nie przyjmę zaproszenia od redaktor Gozdyry do Polsatu, która pewnie chciała zapytać o to mięso, a panowie konfederaci nie chcieli, nie chcieli, żeby pewnie o tym mówić. No i jak pisze pani Jabłońska, obiecała, że nie pójdzie do Gozdyry, to zachowa miejsce. Więc patrzcie, jaka lojalna do końca. Czyżby nocne obrady w sztabie liderów? I tu mrugnięcie oczkiem. No tak, pani Natalio, no widziały gały, co brały, tak? Ile pani ma lat? trzynaście? piętnaście? No młoda pani, ale no już chyba po osiemnastym roku życia, tak? Z Konfederacji się wyrasta. Życie ludzi dorosłych wygląda inaczej niż okres dziecięcy. Dobrze się stało, pani Natalio. Dobrze się stało. Ale wie pani, mógłbym pani zaproponować udział w ruchu dobrobytu i pokoju. A my mamy otwartą formułę. Bierzemy wszystkich. Tak? Ktoś może mieć inne poglądy, ale w kwestiach zasadniczych. Dobrobyt i pokój. Jeżeli się będzie z nami zgadzał, to jest z nami. Nas nie można, proszę Państwa, zagiąć jakimś hakiem. A u was jest taki, który mówi tak. Jesteśmy przekrojem społeczeństwa. Najważniejsze jest dla nas odpowiednie zarządzanie i bezpieczeństwo obywateli, dobrobyt i pokój, a wszystkie inne bzdury precz do kosza. Ale myślę, że nie zaproponuję tego pani. Bo coś mi się wydaje, że gdyby kiwnęli paluszkiem, to by pani wróciła. Jeszcze pani nie zaryła nosem. Jeszcze pani po tej delikatnej wypowiedzi czuję, że jeszcze pani nie wie, czym jest Konfederacja.